Cześć, ja jestem Aguś i witam Was w kolejnym odcinku z gry Spore. Jak widzicie, ktoś nas tutaj atakuje. To plemię tych naszych przeciwników. Przyszli <laughs> zaatakować naszą wioskę. To straszne, bo wszystkie wioski są na nas zdenerwowane. Musimy coś z tym zrobić. I ja już wiem, co dzisiaj będziemy z tym robić, ale najpierw obrońmy nasz domek. W sumie to powinniśmy wysłać wszystkich po oszczepy, ale mam nadzieję, że sobie poradzą. Poradzili sobie. No to dobra, super. Bardzo się cieszę, nawet mocno nie ucierpieliśmy. I wiecie co? Od razu myślę, że wyślemy im prezent. Chciałabym, żeby przestali nas atakować w końcu. Także przełączmy się na tryb pokojowy i wyślijmy im prezent. Zobaczcie, jak to wygląda. Idą sobie, wszystko jest takie piękne, urocze, wspaniałe. Tak, niesiemy podarek dla no, wrogiej w tym momencie wioski. Zobaczymy, czy to zmieni troszeczkę ich nastawienie. Wiecie, jedzenie to jest cenna sprawa. Zobaczymy, jak tutaj to plemię wrogie się na to nastawi. Okej, przyjęli podarek. Stwierdzili, że im to pasuje, także jest świetnie. Co dalej? Brązowy jest zły i zielony, no zielony też jest zły, ale już nie tak bardzo. Słuchajcie, w ogóle... Aha, to jest ta wioska rozwalona. Myślałam, że ktoś kogoś rozwalił tutaj no, za moimi plecami. Tutaj mamy tą wioskę fioletowych. I do nich oczywiście też wyślemy podarek, bo nie chcemy, żeby nam przysyłali tutaj ludzi, atakowali. Także lecimy z prezentami. Ktoś do nas przyszedł swoją drogą i dzwoni do nas dzwonkiem. Czy mi się wydaje? Przyszedł nas topornik okraść. Kurczę, to niedobrze, bo my oczywiście zaatakujemy go, bo chcemy obronić nasze rzeczy. Patrzcie, jak wykradł nam wszystkie nasze rzeczy. Rzucać w niego toporami. Nie no, gonią go, ale nie wiem, czy zdążą go złapać. W takim razie do nich też niestety musimy wysłać prezenty. Trochę jedzenia stracimy na tym, ale przynajmniej będziemy spokojni, jeśli chodzi o ataki. Bo dzisiaj mam w planie być bardziej pokojowo nastawiona do wszystkich. Kurczę, wszystkich wysłałam z prezentami i nikt nie został w domku. Dobra, wioska zielonych jest obojętna, czyli w tym momencie mamy spokojny żywot, <laughs> jest dobrze. I wiecie co, zajmiemy się oswajaniem zwierząt. To jest kolejna rzecz, którą chciałam zrobić dzisiaj. Oswajanie zwierząt. Tutaj jest plemię, no nawet nie plemię, ale było wcześniej plemieniem, jest wyślingermik. I my tego wyślingermika oswoimy. Zobaczymy, jak to wygląda. Aha, ale najpierw oczywiście musimy uzbierać jedzenia, bo nie mamy jedzenia. Dobra, mamy tutaj ościenie rybackie. Widzę, że tutaj koło nas zrobiło się łowisko. To się dobrze składa. Będziemy mogli nałowić troszeczkę rybek.
Tymczasem jak się zbiera jedzenie, ci z prezentami już powinni gdzieś wrócić. Gdzie oni są? Są już przy naszym gnieździe, świetnie. No to widać, że sami potrzebują jedzenia. Wyślijmy ich też po zbieranie. Niech zbierają owoce. Na pewno to się przyda, szybciej będą mogli zjeść, bo jak widzicie, pasek głodu jest na bardzo niskim poziomie w tym momencie u nich. I zobaczymy, może kogoś pójdziemy odwiedzić. Mamy marakasy. Tutaj powinny być oszczepy, a tutaj mamy drewniane rogi. Dobrze, zobaczmy, jak lazurowych wioska, jakie mają instrumenty. Tylko nie mogę zobaczyć, jeśli nie jestem atakująca, więc patrzymy w ten sposób. Płonące pochodnie, marakasy. Okej, to będzie nasz pierwszy cel. Marakasy akurat posiadamy. I myślę, że tym się właśnie zajmiemy. Dobra, tutaj wyślemy trzech. Chociaż wiecie co, im więcej, tym lepiej, więc wyślijmy jeszcze dwóch. Oni w ogóle odbudowują te budynki, które <laughs> nam wcześniej się niestety rozwaliły. Okej, mogą teraz już wziąć marakasy. Szczerze powiedziawszy, nie pamiętam, czy również musi iść z nimi nasz wódz, także wyślemy z wodzem. Jak to wygląda bycie pokojowym wobec innego plemienia? Czekajcie, bo tutaj wyszło jakieś takie nieprzyjemne zachowanie. My nie wzięliśmy trąb. To może doślemy te trąby, może się uda jeszcze. Mamy trąby? Mamy drewniane rogi, to są drewniane rogi, dobra. To w takim razie musimy wysłać ich po drewniane rogi, bo myślałam, że oni będą chcieli tylko usłyszeć to, co oni mają, a to troszeczkę inaczej działa. Dobra. To i przynajmniej już przypominam sobie powoli, w jaki sposób to funkcjonuje. Tutaj ktoś w ogóle został z marakasami, to dziwne. Dobra, zabieramy w takim razie wszystkich. W sumie całe plemię możemy w ten sposób zaznaczyć. I spróbujmy jeszcze raz. Tylko poczekajmy, aż <laughs> przyjdą nasi pozostali. W ogóle oni lecą. Jakie to jest dziwne, nie sądziłam, że oni będą mogli latać na tych swoich skrzydełkach. Raczej wydawało mi się, że będą tylko polepszały im troszeczkę skok. No dobrze, przynajmniej przyszli w miarę szybko. No to zaczynamy. Chcą drewniane rogi. My oczywiście reagujemy tak samo. Marakasy. Dość ciekawie to wygląda, szczerze powiedziawszy. Znowu marakasy. Jakiś dziwny zwierzak do nas przyszedł. I drewniane rogi. Super, teraz jesteśmy przyjaciółmi. Patrzcie, dostaliśmy notę 10 punktów. 10 na 10, podejrzewam. Fajnie się składa. Tutaj coś w ogóle pożera tego wyśligarmika, to straszne. Wiecie co? Spróbujmy oswoić tego zwierzaka. Niech on nie atakuje naszego wyśligarmika, naszego przyjaciela.
Nie, nie zabijajcie go, ja go chcę oswoić. Wyślingermik to taki dobry gatunek. Ale dobra, zabiją tego zwierzaka. Zaatakował ich rodzimą wioskę, więc w sumie wcale się nie dziwię, że oni zaatakowali ich. Tutaj ktoś się kręci koło naszego jedzenia. Zobaczcie, jakiś zwierzak wykrada nasze jedzenie. To nie jest dobre. I w sumie, no, powinniśmy coś z tym zrobić. Tylko czekajcie, raczej nie będziemy go oswajać. To jest kara za wyjadanie naszego jedzonka. Śmierć. Ale tak jak mówiłam, tutaj chcieliśmy oswoić inne zwierzątko. Tutaj wyślingermika chcieliśmy sobie oswoić. I weźmiemy alfę. Tylko czekajcie, nie atak. Okej, zobaczmy, w jaki sposób będzie oswajana alfa wyślingermika. O, i jest tutaj ten Ksawery Onazis, którego chcieliśmy, także jego też weźmiemy. Patrz, taka apetyczna kość tutaj leży. Co zrobisz? Zobacz, jaka fajna kość. Tak. Dobra kość. Okej, udało nam się udomowić zwierzaczka. To takie cip, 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 cip. Chodź, chodź, chodź. No i zagania oczywiście do zagrody. Jak to wygląda zaganianie do zagrody? W ogóle, gdzie ta zagroda się mieści? Patrzcie, tutaj się pojawiła zagroda i chyba tutaj właśnie wyląduje <laughs> nasz wyślingermik. I ta muzyka emocjonująca, taka radość, jakby wszyscy świętowali to, że w tym momencie mamy zwierzątko udomowione. Mamy zwierzątko, on prawdopodobnie będzie składał jaja, które my będziemy mogli zjadać. Tak jak mówiłam, chcę jeszcze jedno zwierzątko sobie udomowić. Bardzo radosny Ksawery Onassis. Dziwny, dziwny stwór, ale my go oswoimy. O nie, ktoś chce mi wykraść jedzenie. Dlaczego? Tutaj ktoś oferuje nam podarek. Z drugiej strony widzę, że ktoś chciał wykraść nam jedzenie. Mam nadzieję, że to nic, nic złego się nie dzieje tutaj. Wiecie co, z tego wszystkiego znowu zapomnieliśmy o jedzeniu. Więc no, musimy wybrać się po ościenie rybackie. Tak, tutaj prowadzi kolejne zwierzątko. I oczywiście łowimy ryby. Czekajcie, czekajcie, bo ci też mieli wziąć ościenie. Prawdopodobnie będziemy musieli wybrać się do tego plemienia i je przejąć, żeby odblokować sobie większe plemię. Ale najpierw przypomniałam sobie o czymś jeszcze. Możemy wejść tutaj do stylisty plemiennego. Co możemy zrobić? Tu widzę, że to jest coś idealnego dla naszego gryzaka. Korona. Trochę schowamy te włoski nasze. Czekajcie, tylko tak, żeby było bardziej ich niewidoczne, żeby były. O, teraz leży idealnie. O, to w ogóle daje walkę i towarzyskie. Bardzo fajnie, bo to dodaje nam te umiejętności, które pozwalają nam oswajać bądź pokonywać inne plemiona. Maska. No to może, czekajcie, co ta maska daje? Ta maska daje towarzyskie, ale ta jest super, super lepsza. Także tutaj sobie założymy maskę. To daje walkę na dużym poziomie, a to daje wytrzymałość.
Weźmiemy wytrzymałość, bo tego nie mamy. O, tutaj sobie uzbroimy nasze nogi. Tutaj są chyba tylko dekoracyjne rzeczy, z tego co pamiętam. Tak, tutaj są wąsy. Mamy jeszcze 55 punktów, także myślę, że spokojnie sobie coś jeszcze pododajemy. Czego nam brakuje? W sumie jeszcze moglibyśmy podrasować troszeczkę nasz atak i zbieractwo, bo z tego co patrzę, to zbieractwa chyba nie mamy jeszcze. O, i wytrzymałość na poziomie trzecim. Tylko ja nie chcę tak go, wiecie, <laughs> za mocno uzbroić, żeby to nie wyglądało jakoś bardzo, bardzo źle. Te tarcze też myślę, że moglibyśmy zmniejszyć. O, i to dawało nam zbieractwo. Tylko wiecie co, tak ukryjemy trochę to tutaj i pomniejszymy. Niech sobie ma tutaj takie elementy. I w tym momencie jesteśmy już troszeczkę lepsi. Także wracamy do gry. Okej, po ulepszeniach możemy przejść do tego plemienia, które chcieliśmy przejąć. Idziemy porozmawiać z tym plemieniem ponownie. Będziemy próbować się przypodobać mu, tak żebyśmy zostali przyjaciółmi. Już nasi nadchodzą. No, wodzu, ustaw się. Marakasy. Rogi. Znowu marakasy. To jest dość łatwe akurat, jeśli chodzi o przypodobywanie się. Udało się, mamy sojusznika. Dostaliśmy oczywiście znowu notę 10 na 10. Tutaj w ogóle są jakieś wielkie te yeti. Udało się, wszyscy się cieszą. I wyścięgiernik jest szczęśliwy, i gryzaki są szczęśliwe. Mamy nowych przyjaciół. Coś odblokowaliśmy. Bardzo ciekawe co. I oczywiście dodajemy kolejny totem. Oczywiście wracamy do domu, bo znowu coś nam tutaj wykrada żywność. Żywność, której swoją drogą zbyt dużo nie mamy. Potrzebujemy większej chaty, żeby móc zrobić więcej ludzi. Ale możemy sobie dodać płonące pochodnie, bardzo fajnie. Mamy już teraz dwa rodzaje broni. Tyle nam się udało odblokować. To jest cały czas ten sam stwór, który łaził w tej okolicy. Mam nadzieję, że on nie przyjdzie do nas. Zobaczcie, nie chciałabym, żeby uderzył w nas tymi swoimi jakimiś kolczastymi kulami, albo żeby nas przekroił tymi piłami. Także idź sobie, idź. Dobrze, dobry, dobry stwór epicki. Trochę słabo stoimy z jedzeniem. Cały czas słabo stoimy z jedzeniem. Coś tutaj nam wykrada żywność, ale oczywiście my sobie radzimy. Jak tam żyje się naszym zwierzątkom? One sobie śpią w tym momencie. Patrzcie, tutaj mamy jaja, możemy je zebrać.
Słodkie zwierzątka. I chciałabym jeszcze sobie jeden gatunek tutaj oswoić, także wyślemy sobie kogoś po kolejną alfę. Akurat tego stwora chciałam mieć. Patrz, taka fajna kość, weź ją sobie, weź. Przyjmie? Chyba przyjmie, także spokojnie sobie go oswoimy. Właśnie odblokowaliśmy osiągnięcie za udomowienie zwierząt. Bardzo fajnie. Tutaj, patrzcie, oni nawet rozmawiają. Bardzo fajnie, nie wiedziałam o tym. Ci są na nas źli, ci są na nas źli. Zobaczmy, jak stoimy, jeśli chodzi o historię. Jesteśmy agresywni, więc musimy na pewno musimy oswoić kogoś. Nawet pokazuje, ile jaj zebraliśmy. Bardzo fajne to jest. Bardzo mi się to podoba. Dobra, w takim razie wyślemy jeszcze raz prezent. Kamienne topory i trąbity. Wiecie co? Wyślemy im prezent i pójdziemy ich udobruchać. Zobaczymy, czy... Wiecie co, do tych też w sumie możemy wysłać prezent, bo widzę, że są bardzo źli na nas. Oni w ogóle nie są jakoś źle nastawieni do wszystkich. Ktoś w naszą stronę się tutaj z tego plemienia wybiera. Czy oni nawrócą? Bo ja nie chcę walczyć z nimi. No dobra, mam nadzieję, że tak. Wysyłamy w każdym razie oczywiście naszych na wyprawę. Jeszcze tutaj weźmy sobie marakasy, żeby było porówno. Ci niech zbierają jedzenie, bo to jedzenie nam się na pewno bardzo przyda. Najwyższa pora spróbować przypodobać się zielonym. Zobaczymy, czy im się spodoba nasz pokaz. Póki co wszystko dobrze się dzieje. Lazurowy wysyła nam prezent, bardzo fajnie. Czekajcie, bo nie widziałam, co chcieli. Chyba nic nie pominęliśmy. Super, udało się zaprzyjaźnić z zielonymi. No i oczywiście teraz musimy zostać tymi najlepszymi przyjaciółmi, żeby uzyskać tytuł pokojowego bardziej. Także gramy ponownie. Coś tutaj lata nad nami. Coś poleciało, jakiś straszny statek. Mam nadzieję, że ten statek nie przyleciał tutaj po to, żeby kogoś porwać. Chyba nami się zbytnio nie przejął. Ale my przez to, że zajęliśmy się tym statkiem kosmicznym, dostaliśmy ocenę 8 i nie udało nam się zaprzyjaźnić. Także jeszcze raz. O nie, cały czas tutaj to lata. I znowu nie użyłam rogów, <laughs> przez to chyba nam się znowu nie uda.
A jednak się udało, bardzo dobrze. Tylko co to jest i dlaczego tutaj lata koło nas cały czas? Zobaczcie, naprawdę bardzo nisko zleciał. Wyślingermik i Gryzak tymczasem są zajęci swoją przyjaźnią. I tym, nie wiem, czy w ogóle zauważyli, że coś koło nich lata? Oczywiście kolejny totem ląduje w naszej wiosce. Kolejny sprzymierzeniec, bardzo dobrze. Tym samym, jak widzicie, rośnie poziom naszej wioski. Proszę bardzo, jak fajnie rozrasta się nasz główny domek. Ognisko też urośnie. Tak, zobaczcie, teraz mamy jakiś kominek nawet. I co, czy my możemy coś tutaj zrobić? Możemy się ogrzać? <laughs> Możemy tańczyć w tym ognisku. Bardzo fajnie. Pewnie mogliśmy nawet wcześniej, ale jakoś tak nie przyszło mi do głowy, żeby potańczyć. Wystarczy tych tańców. Musimy zwiększyć liczbę członków naszego plemienia. Oczywiście tutaj powinni wszyscy łowić ryby. Nie wiem, dlaczego stoją w wiosce. Może pilnowali tutaj po prostu domu naszego. I wiecie co? Udało nam się przejść na wyższy poziom. Udało nam się odblokować kolejne obiekty, czyli trąbity oraz kamienne topory. Myślę, że postawimy tutaj na razie trąbitów, bo nic innego nie możemy postawić. I na dzisiaj już zakończymy ten odcinek. Także dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, pamiętajcie o cenach. Pamiętajcie również o tym, że możecie subskrybować kanał, zostawiajcie dzwonki i przyjdźcie następnym razem. Do zobaczenia, cześć!